Dziś przeanalizujemy temat wyprzedzania. Wyprzedzanie to manewr niebezpieczny, wymagający naszej sporej dozy uwagi kierującego. Zobaczymy sposoby błędnego wyprzedzania, mogące okazać się bardzo niebezpiecznie. I właśnie na podstawie błędów chcieliśmy pokazać, że to nie jest wcale taki łatwy manewr. Tu widzimy dosyć taki prosty wyprzedzanie dwóch tirów. No, na razie bez zastrzeżeń. Popatrzmy na kolejne filmiki. Tutaj jedziemy, prosta droga, nic nie jedzie z naprzeciwka, dlatego podejmuje kierowca decyzję o wyprzedzaniu. Coś się jednak dziwnego dzieje, tutaj spójrzmy. Otóż stoi auto na poboczu, tir zdąży go wyprzedzić, no i to samo chciał, taki sam manewr chciałby wykonać pewnie ten Fiat, biały Fiat. Jednak z uwagi na nasze wyprzedzanie no nie jest w stanie tego zrobić bezpiecznie, z zachowaniem odpowiedniej odległości. Tutaj ewidentny błąd kierowcy, który wyprzedzał. Powinien był zaniechać manewru wcześniej, tak aby kierowca białego Fiata mógł no, bezpiecznie wykonać także ten manewr. Tutaj kolejna ciekawa sytuacja, tym razem prawidłowy manewr wyprzedzania ze strony kierującego. Koniec linii ciągłej, wyprzedzenie, nadjeżdżający pojazd naprzeciwka, dlatego zakończenie manewru. Z tym, że no nie dla wszystkich, bo zaraz zobaczymy tutaj jadące Audi, które nie dość, że wyprzedziło nas, to wyprzedziło tira, wymuszając ewidentnie pierwszeństwo. Wyprzedzanie w nocy należy do dużo trudniejszych, z uwagi na ograniczoną widoczność. I tutaj spójrzmy na tę sytuację. Rozpoczęcie manewru, widzimy auto, nie umiemy ocenić jaka odległość, mniej więcej jaka prędkość. Dlatego to prawidłowa decyzja o zaniechaniu manewru. Nic dodać, nic ująć z tej sytuacji. Kolejna sytuacja, wyprzedzanie w nocy w bardzo nieodpowiedzialny sposób. Peugeot skręcający w prawo, kierowca chce zaoszczędzić kilka sekund, wyprzedza, a z naprzeciwka jedzie auto. Niezwykła sytuacja, grozi 5 punktów karnych, 300 zł za taki manewr, już nie wspominając o bezpieczeństwie. I ostatnia sytuacja, którą dziś przeanalizujemy, pokazuje i uzmysławia nam, do czego prowadzi brak cierpliwości jadąc autem w kolumnie już od dłuższego czasu, a także uwidacznia, do czego prowadzi, jeżeli dwóch kierowców jednocześnie się nie stosuje się do przepisów. Tu jak na razie prawidłowe wyprzedzanie, dwa pojazdy naraz, na skończenie na linii ciągłej, mniejsza z tym, ale jest sporo prędkości, to już około 100 na godzinę przy tym wyprzedzaniu zostało osiągnięte. Jednak no nie wystarcza to wszystkim, bo za chwilę zobaczymy kierowcę, który będzie chciał nas wyprzedzić.
I otóż to, wybiera najgorszy moment na linii ciągłej przed zakrętem. I co dzieje się dalej? Dalej musi awaryjnie hamować z uwagi na to, że samochód dostawczy jadący naprzeciwka również wybrał nieprawidłowy moment na wyprzedzanie. Na podwójnej linii ciągłej, jak się zaraz okaże, której była już od dłuższego czasu. I otóż to, tutaj awaryjne hamowanie. Kierowca Citroena, mimo błędnej decyzji początkowej, tu zachował zimną krew i wyszedł obronną ręką z tej sytuacji. Ta sytuacja dobrze uzmysławia nam, że spotkanie dwóch kierowców, którzy przekraczają przepisy, może się skończyć bardzo niebezpiecznie. Tutaj szczęśliwie nic się nie stało, aczkolwiek no, mogło się zdarzyć. A na drodze nie jesteśmy sami, pamiętajmy o tym. I to nasz portal też nam to uzmysławia.